No dobra, Dark Souls Archthrones, najbardziej wyczekiwana modyfikacja do Dark Souls 3, która wychodzi już niebawem, przynajmniej wersja demonstracyjna pojawia się w ten piątek. W końcu wleciała zapowiedź, dosłownie słuchajcie, minutę temu. Tutaj mi na live'ie daliście znać, konkretnie Downhill Night napisał mi to. Więc, moi drodzy, zobaczmy, jak to wygląda, a jak chcecie zobaczyć więcej informacji i dowiedzieć się więcej o temat tej modyfikacji, to gorąco polecam mój wywiad na moim kanale na YouTubie, gdzie jest on przeprowadzony z jednym z twórców właśnie tego moda, mianowicie z Cyjanikiem, który jest jednym ze współautorów właśnie. I jest to Polak, także gorąco polecam sobie zobaczyć. Jak wpiszecie na kanale Demonidias wywiad albo Archthrones wywiad Demonidias, to znajdziecie.
Arise, O emissary of embers.
Zobaczmy.
Hearest thou not? Fate calleth out thy name.
Kurde, w ogóle jakie tu już modyfikacje weszły, nie? Do tej lokacji. W końcu demko! Każdy to będzie zupełnie innym światem, nie? To jak inna gra wygląda. Patrzcie, mamy wieżę płomienia Heide. Jo pierdziele. I te kartuskie pustynie, nie? Tego jestem mega ciekaw. Bo tu będą gigantyczne dystanse do przemierzania, jak widać. Ej, to całkiem płynnie w ogóle chodzi. Jo pierdziele. Czy to jest wiedźma z Irytylu? Tu w ogóle jest miks animacji ze wszystkich Soulsów i od From Software po prostu, jakie były. Więc ciężko tu będzie. Jest też opcja odbijania ataków jak w Sekiro. O kurde. Ale sufit, nie? Nieźle wygląda. I z Demon's Souls. Dźwięk i animacja nawet. No to widzę. Demo dostępne 15 marca 2024 roku, słuchajcie. No jest to... Tak, to można też powiedzieć, że <laughs> miks animacji wielu Soulsów i asetów jest wykorzystany również i w oficjalnych grach, jak najbardziej. Natomiast no tutaj mamy po prostu zbiórkę tego wszystkiego. Kurde, i powiem wam, że to wygląda naprawdę mega obiecująco. Serio. Pięknie wręcz to się prezentuje. Nie pokazali jakichś boss fightów, ale może i właśnie dobrze, bo te rzeczy będą na nas czekały Już niebawem. Także moi drodzy, no w piątek koniecznie musi się tutaj na kanale pojawić odcinek z Archthrones. Czekam mocno. Kurde. I najfajniejsza sprawa jest taka, że to wygląda bardzo płynnie. Zobaczcie, jaki tutaj mamy w ogóle wielki obszar do dyspozycji. Tutaj jakaś kopuła, tu na skałach budowla. Ja widzę, że te niektóre rzeczy to są chyba ze szczytu arcysmoków, te niektóre ruiny i miejsca. Niektóre to są chyba z tego Smoldering Lake, ale czy nawet może i z The Ringed City, z demonów na przykład, z tej areny. Ale kurde, Kartus zobaczyć taki jasny, słoneczny, nietypowy, właśnie podobnie jak właśnie szczyt arcysmoków dla Dark Souls 2, no to wygląda ekstra, nie? I piękne jest to, że każdy z tych tronów przeniesie nas do zupełnie innej lokacji, która będzie się mocno różniła swoim charakterem. Kurde, to jest bezpłatna modyfikacja, tak. No, ta lokacja z tym sufitem wygląda pięknie. Tutaj trochę mi normalnie, znaczy to jak Wioska Nieumarłych oczywiście, widać te budowle, ten most też mega charakterystyczny, ale na przykład drzewka to taki, nie wiem, chyba z Sekiro czy coś? Taki vibe daje. Nawet te tekstury tam przeskakują, no to jest to drzewo jakby z, znaczy punkt przy Lorecie, nie? Z Dark Souls 3. No i to jest, kurde, mega miejsce. Tam ktoś szedł na dole, chyba nasza postać. I ruszamy. W kanałach. <laughs> No fajnie, fajnie wygląda to Archthrones. Naprawdę trzeba będzie to przetestować. Serdecznie też polecam raz jeszcze ten wywiad. No nie pokazali tutaj jakoś mega dużo, jeżeli chodzi o bossów. Natomiast wcześniej też pokazywali, nie w tym trailerze akurat nie pokazali dużo z bossów, ale we wcześniejszym trailerze pokazywali na przykład, że będzie takim bardzo mocno zaawansowany boss, to znaczy będzie miał mega dużo ataków. I też o jeszcze jednym bossie wiem, ale nie wiem, czy mogę mówić, natomiast mam mieć bardzo dobrze znaną nam mechanikę z jednej z poprzednich gier. Kurczę, no każda z tych lokacji naprawdę ma totalnie inny klimat i jestem mega ciekaw w ogóle, jak ta na przykład wieża płomienia Heide będzie wyglądała. Ja teraz nagrywałem Dark Souls 2 na PS3 na tym patchu 1.0 i nawet jak byłem w Heide, to mówiłem, że to jest lokacja, która zrobiła na mnie największe wrażenie, jak po raz pierwszy grałem. Prawie największe, no bo tam jeszcze te smokami to było coś takiego, ale tam wiecie co się okazuje, że Herold to Shanalotte. Ale Heide to też jest jedna z najpiękniejszych lokacji, a tutaj jeszcze z takim klimatem, gdzie mamy mrok, deszcz, burzę.
No to to kurde wygląda naprawdę obłędnie. Mega ciekawie to się prezentuje. Na pewno będziemy ogrywać, czekam na premierę pełnego dodatku. No i czekam na to demko, bo to jest mega niespodzianka, słuchajcie, to jest totalnie świeżynka, bo to zostało pokazane dosłownie minutę temu, także no czekamy, czekamy do piątku, 4 dni, już mniej nawet niż 4 dni, 3 i parę godzin, więc czekamy na premierę, dajcie znać, jakie są wasze wrażenia. Mega czekam na to i na pewno będziemy to ogrywać. I to intensywnie, całe demko przelecimy sobie na 100% na kanale, więc pięknie, że się dzieje z tymi modami w strefie soulsowej, że coraz więcej tych projektów wychodzi, że projekt, który miał opóźnione demko o chyba prawie pół roku, czyli właśnie Archthrones, który oglądacie, nie jest porzucony, nie jest skamem, nie jest anulowany, jak dużo osób wieściło, jest to, słuchajcie, rzecz, która wychodzi i będzie demko do ogrania, więc no kurczę, lada moment się przekonamy, czy warto czekać na pełną premierę. Czekam na wasze wrażenia, jak się podobało. Napiszcie.